Hej, ja jestem Martyna.
Zabawa. Zabawa.
Słuchajcie, mam dzisiaj dla was coś bardzo specjalnego. Nie jedną, nie dwie, a wszystkie lalki z serii LOL O M G Lights. I otworzę je wszystkie naraz w tym odcinku. Jeśli lubicie LOL Surprise i chcecie, żebym zrobiła z tymi lalkami top model, to zostawcie dwadzieścia tysięcy łapek w górę i subskrypcję, bo subskrybenci bawią się najlepiej. Dobra, lecimy z tym. Nie wiem, od której piękności zacząć. Emeduę rabę, Chińczyk połknął żabę. Chodź tu, Angles, pani, pani Kątowa. Co tam pani Kątowa? Uuu, uu, ej, magia. Patrzcie, tu jest czarno-biała, a tutaj kolorowa. Nie wiem, jak to się stało, ale bardzo fajne złudzenie optyczne. O nie, zaczęłam otwierać ze złej strony. Tutaj trzeba przecież wysunąć. A już od razu chciałam dobrać się do lalki. <gasps> Nie patrzcie, nie patrzcie. Albo dobra, patrzcie. Ale ona ma czadowe usta, widzicie, w czterech kolorach. Bardzo, bardzo fajne ma ubranie, takie kolorowe z różnych materiałów. Mega modna sprawa. LOL Surprise zawsze widzę jest mega na czasie. Zobaczmy, co tutaj dalej. Ło, trippy! Co za hipnotyzujący pokój!
Zostaw łapkę w górę.
Zobaczmy tutaj pierwsze opakowanie niespodzianka. A w środku myślałam, że będą buty. No okej, nazwijmy ją Angie. Pani Angie, słuchajcie, świeci w ciemności. Jak się zgasi światło i się poświeci w Angie latarką, to będzie świecić tak neonowo. A tutaj proszę, ile dodatków, co to jest, klocki Lego? Nie, to żadne klocki, toż to są niesamowite kolczyki, ale bajeranckie. Tutaj jeszcze takie geometryczne bransoletki. Zobaczmy, co skrywa w pokrowcu na ubranko. Co to jest? Wow, przeźroczysta kurtka z łączonych materiałów. Tak się Angie prezentuje w pełnej krasie. Spójrzcie, jakie ma czaderskie buciory. Chyba najfajniejsze, jakie widziałam w LOL Surprise kiedykolwiek. Mega to wygląda. Jest to zdecydowanie barwna postać. Zobaczcie, tutaj ma taką jakby wygoloną głowę, geometryczny makijaż, geometryczną grzywkę, geometryczne włosy w różnych kolorach. Mega ekscentryczna laska. Jeśli chcecie zobaczyć, jak radzę sobie w programie LOL Surprise Top Model, to zostawcie dwadzieścia tysięcy łapek w górę. Wtedy opowiem o sobie trochę więcej. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Tymczasem poznajcie moje koleżanki i rywalki w programie Top Model. Dokładnie tak jak mówi Angie, dwadzieścia tysięcy łapek w górę, robimy program Top Model. Okej, która teraz? Emedue, Like, Torba, Borba, ósme, Smake, Deus. Okej, na nią wypadło. Groovy Babe. Groovy to znaczy, że chyba taka roztańczona. Widzę, że tutaj sobie nieźle dęsi. Ciekawe, co to za taniec.
Zabawa.
Groovy Babe to trochę takie nietypowe imię. Dajmy jej trochę łatwiejsze do zapamiętania. Poznajcie. Wow, wow, znowu mnie to zaskoczyło. No robi wrażenie za każdym razem, ale ma po prostu styl i włosy. Muszę ją poznać. Słuchajcie, Groovy Babe będzie nazywała się Gigi. Przedstawiam Państwu kolejną uczestniczkę Top Model. Co skrywa w tym pudełku niespodziance? Oczywiście pięknie opakowane. Czy to będą buty? Nie, to znowu latarka i dodatki. Wow, ale crazy oksy. Co to za kolejna hipnoza?
Zostaw subskrypcję.
Okej, sprawdźmy, co ma tutaj w swoim pokrowcu. A co to za płaszczyk, taki trencz jakby. Zobaczmy, jak Gigi prezentuje się w pełnej krasie. Z kurtką, okularami, kolczykami, które zorientowałam się, że są takimi jakby płytami winylowymi. Wiecie, co najbardziej robią na mnie wrażenie? Jej włosy są tak miękkie, po prostu tak miękkie, jakby używała jakiejś najlepszej odżywki świata. I w ogóle kojarzą mi się trochę z Cruellą Demon. Kto kojarzy Cruellę Demon, pisze w komentarzu Cruella Demon. Siemaneczko widzowie, ja jestem Gigi. Jeśli chcecie brać z nami udział w programie Top Model jako jury, to koniecznie followujcie Martynę na Instagramie martyna kropka zabawa, bo jak będziemy nagrywać odcinek, to Martyna mianuje swoich widzów z Instagrama jury. Tak naprawdę werdykt zależy tylko od was, więc nie może was tam zabraknąć. Dokładnie tak jak Gigi powiedziała, wpadajcie na mojego Instagrama, to weźmiecie udział w głosowaniu. Lecimy dalej. A jeśli chcecie zobaczyć, jak laleczki świecą w ciemności, to zostańcie koniecznie do końca odcinka. Okej, która teraz, która teraz, która teraz? Dazzle czy Speedster? Nie mogę się zdecydować. Zagram w orzeł czy reszka tą szczotką. Jeśli wypadnie tak, to biorę Dazzle, a jeśli wypadnie tak, to biorę Speedster. Uwaga! Orzeł czy reszka? Dazzle. Dobra, teraz nie dam się zaskoczyć. <gasps> O Jezu, jednak dałam, jaka ona jest piękna. Przecież to jest Martyna Zabawa. Ja nie wiedziałam, że ona ma w ogóle różowe włosy. Co za niespodzianka. Patrzcie, tutaj niby ją widać. W życiu bym nie powiedziała, że ma różowe włosy. <gasps> Wow. Nie chcę nazywać jej Martyna Zabawa, bo boję się, że mogłaby mieć przez to u was fory w pojedynku top model. A musi być sprawiedliwie, więc na potrzeby programu dam jej imię Daisy, bo jest podobne do Dazzle. Ale jej włosy, wow, czy one są brokatowe? I jej tweedowa spódniczka, bo tak się nazywa ten materiał, z którego jest zrobiona, teraz również bardzo modny. Wow, muszę, muszę ją poznać jak najszybciej. Daisy, chodź tutaj! Oto i ona! Co za piękność! Ona w ogóle wygląda, nie wiem, czy widać w kamerze, jakby miała filtr z Instagrama.
Ma takie serduszka nad nosem. No prezentuje się świetnie, ale dobra, zobaczmy najpierw jej dodatki. Tu domyślam się, że będzie ta kurtka przeźroczysta taka, co miała na obrazku. Wow, to jest inne niż sobie wyobrażałam. Myślałam, że będzie z takiego jakby plastiku. A jest takie tiulowe, jak jakaś spódniczka dla baletnicy. Do tego mamy, niech no zgadnę, latarkę i brokatowe żółte oksy. No coś pięknego. I taką kolorową bransoletkę. Ona wygląda totalnie genialnie, aż przyszedł mój kot sprawdzić, o co chodzi, co tu się wyprawia. Emi, chcesz brać udział w Top Model? O, ojejku, Emilko, będziesz ze mną nagrywać? Będziesz ze mną nagrywać, kociu? Ojejciu, Boziu, zobaczcie, jaka ona jest słodka, jakie ma włosy długie. Przyznam, że często podczas montażu filmów siada mi na kolana i patrzy, co robię, ale przy nagrywkach to pierwszy raz mamy taką <laughs> sytuację. No dobra, ale przerwała mi tutaj prezentację Daisy, która wygląda totalnie wystrzałowo.
Eluwina! Mam na imię Daisy i już nie mogę doczekać się udziału w programie. Jak chcecie, to możecie napisać w komentarzu, jakie chcielibyście zobaczyć kategorie, w których zmierzymy się z dziewczynami. A może prowadząca Martyna Zabawa wybierze którąś z nich.
Oczywiście możecie pisać w komentarzach pomysły na kategorie, w których zmierzą się dziewczyny. Ja mam kilka swoich pomysłów, ale chętnie zobaczę wasze i może coś wykorzystam. Okej, jeszcze poświęćmy chwilę na jej niesamowite włosy, które nie są brokatowe, ale mają taki, takie świecące pasemko. Ogień, ona wygląda jak jakaś syrena.
A widziałaś moje żółte pazy?
<gasps> Nie, ale śliczne. Też bym chciała żółte pazy. A nie można teraz chodzić na paznokcie.
Haha, widzisz, lalki LOL Surprise mogą. Dobra, lecę i do zobaczenia.
Stworzyła nam się już tu niesamowita ekipa. Poznajmy ostatnią uczestniczkę, Speedster. Uwaga, uwaga. <gasps> Blondie! A myślałam, że będą jakieś kolorowe włosy, ale ma wdzianko takie. Rzeczywiście tu jest Speedster, czyli że taka szybka. No i wygląda, jakby była w stroju na wyścigówkę. Czy to jest laska Kubicy? Wow, ona wcale nie wygląda, jakby miała iść na jakiś tor wyścigowy, tylko bardziej na jakąś techno imprezkę albo festiwal. No niestety na festiwal żaden w tym roku sobie nie pójdzie, ale chociaż weźmie udział w programie Top Model. Co tutaj ma w swoim pudełeczku? Zapewne latarkę i jakiś dodatek. Co to będzie za dodatek? Szybkie okulary! Płoną aż od tej prędkości.
Do tego rękawiczki, no to chyba jednak jest kierowcą wyścigówy. I kolczyki, strzałki. Skręć w prawo, nie, skręć w lewo. A tutaj w środku zakładam, że będzie jej <gasps> wyścigowa kurtka. Wow, jaki sztos. Sara w pełnej krasie prezentuje się bardzo szybko i bardzo ładnie, jak każda z lalek LOL O M G ma niesamowity, niepowtarzalny outfitik. No i co, Sara? Chcesz nam coś powiedzieć? Tak, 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 siemaneczko, słuchajcie, nie mogę się doczekać udziału w programie Top Model! Zaraz wybuchnę z podekscytowania. O, aż mi ściana w pokoju się przewróciła. To już jest prawie koniec odcinka, zaraz zobaczycie, jak świecimy w ciemności. Pamiętajcie, żeby zostawić dwadzieścia tysięcy łapek w górę, żeby odbył się program, bo jak się nie odbędzie, to... Ah, to moje marzenia pójdą się! Dobra, Martyna, gaś światło, pokaż tym ludziom, jak świecimy! Woo! Okej, światło zgasło, ale mam tutaj latarki U V, które zaraz pokażą nowe oblicze lalek LOL O M G Lights. Wow! Czy wy to widzicie? Wow, jej włosy wyglądają teraz na niebieskie. Zobaczmy szybką Sarę w wersji U V. <gasps> Ale te oksy są neonowe. To zobaczcie, jak białe elementy teraz są takie, wiecie, ultrafioletowe. Nie no, to wygląda po prostu kosmicznie. Piszcie w komentarzach, jak podoba wam się ten efekt U V. Ja jestem nim po prostu zachwycona. Dziewczyny wyglądają, jakby urwały się prosto z dyskoteki albo festiwalu. No dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam bardzo, że byliście. Tutaj macie poprzedni film, tu jeszcze inny, a tu klikajcie subskrypcję. Buziaczki, pa pa!